Dzień dobry! Dzień drugi.
Dzień drugi, jak tam twoje ramiona?
Ramiona spoko, bardziej czułam plecy wczoraj wieczorem, ale w nocy luz, na razie luz, więc zobaczymy.
Dzisiaj jakoś mnie po prostu gorąc doskwiera strasznie, a jest chłodniej niż wczoraj podobno.
Serio?
Ale coś nie wiem, czy się po prostu
No jeszcze nie byłeś w wodzie, już jechaliśmy już pociągiem, więc trochę nam przygrzało, ale usiedliśmy właśnie na kawkę i jesteśmy
przesłoneczniłem czy co, ale... Monterosso al Mare.
na kolorowych parasolach, aczkolwiek kolorowe parasole są wszystkie zajęte i tanie też nie są.
No. I słuchajcie, byliśmy gdzieś pod nimi 10, nie wiem, 20. I już słuchajcie, wszystko jest wykupione, nie da się usiąść, więc już nie wpuszczają nikogo. I stwierdziliśmy, że na razie sobie usiądziemy tutaj na promenadzie na kawkę, z widokiem przynajmniej na nie, a później pójdziemy na plażę, na drugą część miasta, bo ona jest przedzielona jakby skałami.
Aha, no, co wczoraj mówiliśmy, że no, że będzie spoko, nie będzie dużo ludzi, bo jest niedziela i nie ma dużo ludzi. O matko, jest mega dużo ludzi, więc...
No. Dzisiaj mi się wydaje, że jest więcej niż wczoraj normalnie.
No na pewno było więcej, w pociągu na pewno było więcej. U nas w miasteczku też już od samego rana przez okno było słychać, że tam ktoś chodzi i się kręci, także dzieje się.
Tak. A jestem ciekaw, bo myślę, że tutaj fajnie by było przyjechać w takim wrześniu, jak już jest, wiesz, jak już dzieci pójdą do szkoły. Myślę, że tych ludzi też jest mniej. No.
Ale tu nie ma wcale dużo dzieci.
To inaczej, młodzieży, bo młodzież też ma, wiesz, wakacje, nie?
No wiem, no dobra, dobra. Studentów też, nie?
No.
No w każdym razie dzisiaj jest naprawdę dużo osób, no ale takie uroki, myślę, też takich małych miasteczek we Włoszech.
No tak, tak.
Jak byliśmy w Bari i tam w tych miasteczkach sąsiadujących, no to narzekaliśmy, że jest mało ludzi, nie ma klimatu. No to teraz mamy klimat. Jest też ciepło, także fajnie. Mam nadzieję, że na tej plaży tutaj będzie słodka woda, bo tam wczoraj mieliśmy mało do przejścia osoleni, a tu już będziemy mieli trochę więcej.
No tak, tak.
Więc mam nadzieję, że będzie słodka woda, no bo moja trauma się włącza, już powoli o niej myślę.
O, i też dosyć drogie jest w ogóle poruszanie się tutaj po tym Cinque Terre. O, słuchajcie, zapłaciliśmy z Riomaggiore do Monterosso 8 euro w jedną stronę za osobę. Co jest, kurde, naprawdę sporo, a się jedzie, nie wiem, z 15 minut.
No nie, no jakbyście się chcieli tak dużo przemieszczać między miasteczkami, to albo pas sobie trzeba kupić, który też wcale nie jest tani, bo to jest około 50 euro chyba w ogóle na dzień.
Tak. Nie, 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 nie. Za osobę jest 27,5.
No dobra, za dwójkę. Ja mówię od razu o dwójce, nie?
No.
No bo... No to jest...
Wiadomo, że tam jak się bierze 3 dni na przykład, to jest troszkę taniej, ale i tak jest naprawdę sporo.
Ale ogólnie... No, pociągi są drogie, także trzeba sobie to gdzieś kalkulować.
Więc...
I ze spaniem też sobie to trzeba przekalkulować, bo czasami jest tańsze spanie gdzieś w okolicy, a się okaże, że więcej wydasz na transport niż na to spanie w tym docelowym miejscu.
No tak. No tak.
Ale ogólnie wyspaliśmy się.
Ogólnie super. O.
Znaczy ja 6:30 już oko otwarte, bo pora karmienia się włączyła, ale tutaj niedźwiedź rodzinny spał.
Ale ja się o 7 obudziłem znowu. Ja też tak.
Co? Która jest godzina? 9:00? Ja patrzę 7:00. Ja tak nie, dobra. Odwracam się na drugi bok i idę dalej spać.
No, także wyspaliśmy się. Co prawda ja mówiłam, że my tutaj o 6:30 już kawę będziemy pić co rano, bo tak nie będziemy spać, no więc może jutro, może jutro.
Tutaj już sobie zamówiliśmy właśnie kapuczynę z cornetto. Jesteśmy nudni, bo codziennie pewnie to będziemy jeść, ale tutaj mamy taki widok właśnie na te kolorowe parasolki.
Outfit check. Co? To są takie na ciało.
Tutaj proszę, <laughs> znaleźliśmy jakąś plantację pomidorów w środku miasta i Ola oczywiście, o, muszę podpatrzeć, co tutaj jest, co tutaj jest.
No patrzcie, im zaraza jeszcze nie zaatakowała.
No, ale w ogóle jakie też ładne. No, czekaj, nie wiem, czy to zobaczycie.
Idę na grandę. Właśnie nie widać za bardzo, bo jest w słońcu. Ale widać, że mało zadbane są.
Twoje ładniejsze, powiem ci.
Ale patrz, widać, że te krzaki są mało zadbane.
Przyjechała pani znawczyni. A teraz przeszliśmy do tej drugiej części Monterosso i tutaj się troszkę gubimy po takich kolorowych uliczkach. Jest pełno straganów, sklepików z różnymi ubraniami, pamiątkami. Niektóre lepsze, niektóre gorsze. Ola już znalazła sobie jakieś tam te bransoletki, jakieś koszuleczki. <laughs>
Ale pomidory mnie zwabiły. Nie, tylko oglądam, dotykam, wiecie, sprawdzam.
Tak. Kupiliśmy sobie już prowiant na plażę, kupiliśmy sobie bułeczki, focaccie, jakiś serek, jakąś wędlinkę. No i tak jak się już
Mieliśmy jeść pizzę, przepraszam, że się wtrącę, ale my zawsze mamy tak, że jak wejdziemy na dział mięsny i zobaczymy te wszystkie wędliny, to tracimy rozum.
No, a serio ładnie wyglądały, tak, tak, tak. Trafiliśmy do takiego właśnie małego, lokalnego sklepiku. No, więc chyba już doszliśmy na koniec tego miasta, więc będziemy powoli wracać, no i pójdziemy sobie usiąść na jakąś plażę.
Najciężej tylko się dogadać z tymi ludźmi z działu <laughs> mięsnego, bo oni po włosku, my po angielsku, nie ma nazw wędlin, ale zawsze się udaje jakoś.
Tak, tak. Cen, nazw, nic nie ma, po prostu wszystko na czuja się robi.
Jeszcze może zjemy jakiegoś gelato.
No, w końcu by się przydało.
Co tam dorwałeś?
Próbujemy, Ola przeczytała gdzieś, że tutaj polecają cytrynową granitę. Ex-slushy, coś takiego, nie wiem. Spróbujemy. Ogólnie lubię wszystko, co cytrynowe. I to jest serio dobre. W taki dzień jak dziś.
Mało przekonania.
Bardzo dobre, ale też myślałem, że będzie bardziej kwaśne niż słodkie, a to jest takie pół na pół.
Ale w ogóle, no. Okej.
I wolałbym, żeby to było troszkę mniej słodkie.
Ale znaleźliśmy taką miejscówkę, to jakby robią tylko tą cytrynową granitę i możesz sobie wybrać z dodatkiem truskawki albo co tam jeszcze było?
Mango albo limoncello, wódki, a jakiegoś alkoholu, nie?
Albo mango. No to na wierszu. No więc takie fajne miejsce.
Więc jak ktoś chciałby mieć wesołe plażowanie, no to polecamy jednak z limoncello albo wódką.
Tylko nie wiem, czy udaru nie dostaniesz wtedy, bo ci odłączy.
To tak.
Znaczy zależy, jaką kto ma tolerancję dokładnie.
Tolerancję. Spróbuj teraz.
My niską, bo nie pijemy za dużo. To nie jest kwaśne dla ciebie?
No właśnie mało kwaśne, albo trafiłem na taki po prostu kawałek, gdzie było dużo cukru. <laughs>
To smakuje jak cytryna z lodem.
No, czyli idealnie.
O Jezu. Dobra, ale ja mam niską tolerancję na kwaśne. Ja nie lubię żelek kwaśnych, a ty lubisz.
Zaraz ci dziąsła zaczną ten.
Aż mi oczy normalnie zaczną łzać. Dobra, ale mega dobre. W sensie, żelki kwaśne są dla mnie takie, że jak zjem jednego, to już nie chcę więcej, bo już mi jest źle.
No.
A tu mam tak, że jeszcze bym się napiła i może cierpię.
Ale jest takie orzeźwiające właśnie, nie?
Mhm.
Bardzo dobre.
A faktycznie, momentami jest słodsze.
No, no, no. Pewnie, wiesz, jak jest zimne, to ciężko rozmieszać ten cukier, bo widziałem, że tam normalnie sypią cukru zwykłego.
Dobra, dobra, fajne, ale mózg mi już zamroziło.
I takie coś 6 euro. No więc nie mało, nie dużo.
Spore. Ale to jest spore.
No spore, no.
Ja bym nie wypiła tego całego. Tym bardziej, że już mi zatoki zamroziło. Ja niską mam tolerancję na takie rzeczy.
Słuchajcie, Monterosso z nami wygrało. Jednak nie zostaliśmy tam na plażę, bo stwierdziliśmy, że bez sensu. Płatne były wszystkie po prostu wypełnione po brzegi i wszędzie nie było miejsc. A te bezpłatne był ręcznik na ręczniku, wiecie, tam jest taki żwirek lekki. Stwierdziliśmy, że nie będziemy się tam cisnąć. I jedziemy po prostu do nas na te skałki co wczoraj. Nawet jeszcze bułki naszej nie zdążyliśmy zjeść, bo przeszliśmy się jeszcze po tej, no, po tej nowszej części, ale tam nie było kompletnie nic.
Jezu, już jest 13.
Był tylko deptak, więc stwierdziliśmy, że wsiadamy w pociąg z powrotem, no i jedziemy do nas.
No więc jedziemy do nas na skałki. Nawet widać, że jesteśmy tacy trochę ugrzani. Jedziemy do nas na skałki. Mówię już do Iwana szybko, bo to nawet nie chodzi o to, że jestem głodna, ale muszę wiedzieć, co w mojej książce się dzieje, bo zaczęłam nową książkę. No a wiecie, przy dzieciach to ostatnią książkę. No dobra, teraz przeczytałam książkę, a wcześniejszą to była przed tym, jak Nazar się urodził. Także, kochani, jadę czytać książkę.
Trzeba korzystać.
No.
Ja też czytam, żeby nie było.
Tak. Tylko Iwan ma jakieś nudne, no bo wiecie, ja kryminały, jakieś morderstwa, zawiłe historie, a Iwan czyta o jodze.
Ja sam jeszcze nie wiem, o czym do końca jest ta książka, próbuję do tego dojść, ale No, a może później pokażemy wam, co czytamy w tym momencie.
Tak. Pierwszą książkę po dziecku, jaką przeczytałam, było Jak zostałam żoną szejka. Dużo osób się mnie pytało o nią, bo dodałam kiedyś ją na Instagrama. Fajna.
Mhm.
Zaczęłam czytać drugą część, no ale była w wersji papierowej, a wzięłam Kindla, więc czeka na mnie w domu.
No
Może za pół roku ją <laughs> skończę w domu.
Kindle to był przez nas nieużywany po prostu od niepamiętnych czasów, więc to jest idealna sytuacja, żeby go...
No Kindla kupiliśmy, jak zaczęliśmy się spotykać.
No tak.
No przed pierwszymi wakacjami stwierdziliśmy, dobra, kupmy Kindla.
Ja przeczytałem na nim dwie książki, Ola nie przeczytała, Ola pierwszy raz go w ogóle na tych wakacjach miała w rękach.
No, dokładnie, mam go w rękach pierwszy raz od 3 lat. Ale jak ktoś nie ma, a się zastanawia, chociaż wydaje mi się, że to już jest stare urządzenie i wszyscy go znają, to polecam. Fajna sprawa.
No super, że nie trzeba mieć, tachać tych wszystkich książek. No i na wyjazdy to jest idealna sprawa.
No. Tak, i mi się zdarzało kiedyś na tablecie czytać książkę. No to nie fajnie się czyta, no. Widzicie tą kokę? Oj, to się nazywają wakacje, proszę państwa. No, proszę, proszę, proszę pokazać, co tu mamy.
Zgłodnieliśmy, słuchajcie, spędziliśmy pół dnia na plaży, potem sobie wróciliśmy do domku troszkę pochillować, odpocząć. No i wyrychtowaliśmy się, słuchajcie, w odświętne stroje, no i ruszamy na podbój miasteczek.
Restauracji.
I pierwszym stopem jest oczywiście fryturka. Niestety polecana fryturka była zamknięta, ale tutaj obok jest kolejna, która ma bardzo dobre oceny. No i wjeżdżamy w nią, no co?
<laughs> Słynne kalmary.
Mhm.
No i jak?
O, jest pyszne.
Świeżo złowione?
Mhm. Świeżo złowione z głębokiego tłuszczu. Dobre, co?
Najlepsze danie na wakacjach.
No.
Naprawdę, gdzie jesteśmy, w którym miejscu, jakiejś miejscowości nadmorskiej, nawet nie tylko nadmorskich, zawsze zamawiamy kalmary we fryturce.
Mhm, mhm. W ogóle wszystko z frytury smakuje po prostu jak nad jedzenie.
Ale tu w ogóle jest tak, że są 3 miejsca z fryturą prawie że na sobie, albo 4 i w pewnym momencie jak się przechodzi obok nich, to tylko pachnie fryturą i zawsze przechodzimy rano, w sensie zawsze.
4 nawet.
Dzisiaj rano przechodzimy i mówię do Iwana tak, o nie, frytura jeszcze za wcześnie na nią. A Iwan tak się uśmiechnął, ja mówię, co, już?
Na fryturkę nigdy nie jest za wcześnie.
No dawaj.
No obłędnie to wygląda, obłędnie, moi drodzy.
<laughs> Jak blisko tu jesteś.
Stwierdziliśmy, że na kolację idziemy tutaj do sąsiedniego miasteczka, do Manaroli. I tutaj między Riomaggiore a Manarolem jest rozciągnięta na klifie taka droga, która nazywa się Via dell'Amore, prawda?
Dell'Amore, tak.
Mieliśmy tam jakąś zniżkę przez to, że śpimy w Riomaggiore. Co prawda ona była niewielka, bo tylko 2 euro, ale zawsze coś. I słuchajcie, taka dróżka kosztuje tutaj 15 euro po tej zniżce. Więc zakupiliśmy dwa pasy, no i sobie idziemy i powiem wam, że jest przepięknie. Co uważasz?
Tak, ale trzeba też powiedzieć, że dzięki temu, że mieszkamy w Riomaggiore, <laughs> to możemy tą ścieżką chodzić ile chcemy do końca naszego pobytu.
Okej.
I kupiliśmy pas na trekking na jutro na cały dzień, bo trzeba kupić pas na trekking na cały dzień, żeby dostać się tutaj. Ale dzięki temu, że mieszkamy i mamy tego pasa turystycznego z tego miasteczka, to możemy tędy chodzić codziennie ile chcemy. Także my jutro od rana tam z powrotem.
Kursujemy.
Nie, a tak serio, no to mówię do Iwana, no to jutro trekking, no bo jak już mamy, no to czemu nie?
No, dokładnie. Bo przejdziemy wszystkie 5 miasteczek od razu. Zamiast pociągu to będzie trekking. I powiem wam jeszcze, że jak dla osób z taką przypadłością jak moja, czyli lekkim lękiem wysokości, no nie jest kolorowo.
<laughs> Tak myślałam, że to powiesz.
Ja tutaj do tej krawędzi nie podchodzę zbytnio, ale Ola nie ma z tym problemu.
Ja się niczego nie boję, pamiętajcie. <laughs> A no, ale chciałam powiedzieć, bo powiedziałam zbyt o cenie i że jutro będziemy troszkę schodzić po trekkingu. Chciałam powiedzieć, że serio warto, bo no spacerek sam w sobie nie jest tani, ale mega widok i no fajnie się tak przejść.
No i właśnie tutaj wszyscy polecali, tak jak my jesteśmy właśnie na zachodzie słońca i jest serio genialnie.
No, mega, słońce jest piękne.
Bo nie jest ani gorąco, tak, Ola właśnie, tutaj się wtrąciłem lekko, słońce jest przepiękne, naprawdę, no coś pięknego.
Jesteśmy na szczycie góry.
<laughs> Dotarliśmy, słuchajcie, dotarliśmy.
Można zdjąć spodnie? Strasznie gorąco.
No właśnie, bo my nie pokazaliśmy swoich, kurde, pieczone, no. Bo my nie pokazaliśmy dzisiejszych swoich stylizacji, ale to zaraz wam pokażemy. Ale słuchajcie, dotarliśmy do Manaroli i poszliśmy na taki sobie tutaj punkcik widokowy.
Najwyższy punkt w mieście. Iwan kazał tu przyjść.
Troszkę inny niż tam, co wszyscy robią zdjęcia. To, co zobaczyliście przed chwilą, to był nasz widok, który teraz zapiera sobie dech w piersiach. Ładnie jest, bardzo ładnie. Co myślisz?
No, mega. No, mega ładnie.
I które z tych trzech miasteczek jak na razie ci się najbardziej podoba?
To i nasze.
Okej.
W sensie tamto, jak się nazywało? <laughs> Monterosso.
Monterosso?
Cały czas zapominam. Monterosso takie większe, a to ma taki, tak, a to ma taki mega fajny klimacik.
I takie najbardziej komercyjne mi się wydaje, nie? Mm.
To ma fajny klimacik. Ta trasa łącząca nasze miasteczko z tym też mega fajna.
<laughs>
I nasze miasteczko dlatego bardzo fajne, bo jest takie małe, urocze, mamy blisko na te kamienie, na których się opalamy i no ta plaża nasza top.
Mhm.
Nie wiem, jakoś tam będę romantyzować to miejsce, bo mi się mega podoba, serio.
Jeszcze mamy jedno do sprawdzenia, bo do tej Cornigli nie będziemy szli, bo to jest kurczę po schodach i przy takiej pogodzie to będzie ciężkie.
No i ono nie jest nad, no, i nie jest nad wodą też, nie?
No, więc jeszcze jutro sprawdzamy Vernazze i damy ostateczny wynik. A teraz wynik.
Jeszcze czekamy na potwierdzenie rezerwacji w restauracji, do której chcemy iść w Vernazzie.
Werdykt. Tak, więc mamy nadzieję, że się uda.
Może się uda.
A teraz idziemy na kolację tutaj w Manaroli, bo znaleźliśmy bardzo fajną knajpkę, więc idealnie.
Tylko znowu jest na samej górze.
No właśnie musimy wracać, bo sobie... A w sumie nie no, nie... Wiedzieliśmy, że ona jest gdzieś u góry, ale nie wiedzieliśmy, że aż tak daleko, więc musimy teraz zaiwaniać.
Iwan musi zaiwaniać.
No właśnie, kto wymyślił w ogóle to powiedzenie?
O, ale jak
Zaiwaniać.
zawieje wiatrek, przepraszam, że zmienię temat, to jest super.
Tak. No.
Bo wiecie, tak przygrzewa co jakiś czas.
Tam mamy oczywiście nasz piękny zachodzik, ale nie wiem, czy to zobaczycie. Tutaj ta dolna ścieżka to jest ta, którą wszyscy chodzą, żeby zrobić zdjęcie, a można też iść tutaj tak do góry, tam w ogóle prowadzi szlak do tej Cornigli. I tam ponad tymi parasolkami jest bardzo fajna ścieżka, z której też można sobie zrobić zdjęcia i jest wyżej, i jest, wydaje mi się, że nawet fajniejsza perspektywa niż stamtąd. O, i tutaj jeszcze mają w ogóle wyciągarkę do łodzi. I przed chwilą ten dziadziuś, który sobie tam właśnie myje łódkę, <laughs> wyciągał ją z jakimś innym gościem w samych slipach, w ogóle obwieszony złotem. Nie no, Włochy to jest... Włochy są jedyne po prostu w swoim rodzaju.
Znaleźliśmy przez przypadek mały wine bar z lodówką, taką jak lody podają, wyłożoną lodem. I tam można sobie kupić świeżą ostrygę i jakieś tutaj panie jedzą przede mną takie carpaccio. No i Iwan uwielbia takie miejsca, więc oczywiście mamy pit stop przed naszą górą i będziemy próbować, ale wygląda to mega włosko, bo wszyscy stoją przed, głośno rozmawiają, śmieją się, także zaliczamy takie miejsca również. Myślę, że to będzie dobre wino. Są gwiazdy wieczoru. Wino na betonie.
Ależ to pachnie morzem.
Jezu, jak to smakuje, nie?
No.
W sensie jeszcze nie wiem jak ostryga, ale winko na betonie.
Super. Kurde, nie wiem, co oni to zrobili. Jest nieobcięta ostryga. Pyszka.
Mamy jakąś dobrą pastę, słuchajcie, do kolacji, bo serio, teraz restauracja Regina, tak? Jakoś tak?
La Regina.
La Regina. Pyszna. Zjedliśmy sobie, słuchajcie, dwie pizze, jedna pistacjoza, druga taka la diavola. Coś takiego, nie?
Czekaj, wiem. Devil Tropea.
Coś takiego. W każdym razie,
Trzeba powiedzieć też to, że doszliśmy na tą górę wielką.
no.
Nie było łatwo. Jeszcze ścigaliśmy się z inną parą.
Ale <laughs> i wygraliśmy, ale niestety mieli rezerwację. Nie nagrywaliśmy nic z restauracji, bo grała przepiękna włoska muzyka, więc nie chcieliśmy.
Dość głośno.
Tak, żeby ściągnęli film, ale widzieliście, pizzuszki wyglądały przepysznie.
Były przepyszne.
Ale wyglądały też przepysznie, prawda?
Tak.
Bo oni nie zasmakują, ale smakowały też przepysznie oczywiście.
W sumie to, przepraszam, że ten, ale wszyscy zamówiliśmy je dlatego, bo jak pan kelner niósł do innego stolika, no to wyglądały mega.
No, serio.
No i ja mówię do Iwana tak, pst, patrz na tę pizzę.
A szczerze, makarony teraz nie było żadnych ciekawych, były jakieś carbonary, bolognese, jakieś z pesto, więc stwierdziliśmy, że polecimy w pizzę, bo jeszcze nie jedliśmy żadnej pizzy, a wyglądały naprawdę super. No i nie zawiedliśmy się, więc mega polecamy. A teraz idziemy na naszą drogę zakochanych i wracamy do domku.
Via dell'Amore, a w ogóle to chciałabym powiedzieć i pochwalić tutaj Iwana, że się przekonuje do włoskiej mortadeli.
Tak, teraz ja właśnie w tej pistacjozie, tam Olusiu. <laughs>
Okej.
Właśnie jedliśmy mortadele z pistacjami na białym sosie na pizzy i była serio przepyszna.
<laughs> Chyba znikliśmy z kadru.
Ale nas słychać.
No, ale chciałam powiedzieć tylko, że jeszcze Iwan się nauczył jeść trochę temu tatara, teraz mortadelę, także jest dobrze, jest dobrze.
Czegoś mnie jeszcze nauczysz, co?
Tak.
O Boże. Chciałem was ładnie powitać kolejnego dnia, ale no po prostu się nie da. No dobra, chociaż widoczek jest przynajmniej ładny. Ale idziemy, słuchajcie, już w kolejnym miasteczku w Vernazzy. Idziemy na naszą kolację. Jak tam?
Jestem cała mokra.
O Boże, kto to wymyślił?
Wine. Give me white wine.
Wine please. Ale przynajmniej patrzcie, jaki widoczek.
O, widok jest top.
O Boże.
Coś się sapie.
Musieliśmy wyjść tutaj po schodach.
To jest nagroda ta kolacja chyba.
No, mam nadzieję. Będą mnie chyba suszyć tam na kolacji. Ogólnie byliśmy tam już, to mogliście zobaczyć. Przeszliśmy sobie troszkę tam po całym mieście, ale nie ma tam nic specjalnego, więc idziemy, kierujemy się na kolację, tak?
Tak. Ogólnie z całym szacunkiem dla wszystkich, ale jak ktoś nie ma kondycji, niech tu nie idzie.
No, tak właśnie przed chwilą gadaliśmy, że jeśli ktoś jest ze staffu tej restauracji, czy z jakimiś dostawami, to mam nadzieję, że macie inną drogę do pracy.
Ty, ale ta pani po wcasikach ładnie popędziła, bo że
No tutaj wszystkie po prostu, panie, serio, tutaj idzie, przed chwilą mijaliśmy jeszcze dziewczyny jakieś, to też w obcasikach, ja taki...
Ale my od wczoraj mamy wyścigi właśnie z
What the hell? Ola tutaj zagląda, bo mijamy wszędzie tarasy, takie, na których ludzie sobie uprawiają albo wino, albo pomidory i Ola po prostu zagląda do każdej działki. Za tą mękę mam nadzieję, że jedzenie będzie oddawało. Już doszliśmy, słuchajcie. No i zobaczymy, czy dostaniemy się bez rezerwacji, <laughs> bo to też jest w sumie pytanie.
Weźmiemy butelkę wina, to wypijemy, to już się łatwo będzie schodziło.
I w ogóle droga do tej restauracji wygląda właśnie przez takie nieregularne schody. Każdy z nich innej wysokości, innego kształtu. Już 3 razy prawie zgubiłem szczękę. Więc mówiłbym do was tak teraz.
Tak, Iwan idzie, nie... Iwan idzie i nie patrzy pod nogi, tylko się rozgląda. I tylko słyszę co chwilę klap, klap, klap.
<laughs> Nie rozglądam się, tylko walczę o życie w tych temperaturach. Jak ci się podoba?
Na razie 1 na 10.
Usłyszcie, musicie to usłyszeć na własne uszy po prostu.
Co? Ja się przyznaję do takich rzeczy. 1 na 10, nie podoba mi się.
Jeszcze przed chwilą było minus 1 na 10, ale przyszło wino. <laughs>
Nie, pan mi powiedział, że obiecuje mi, jak ktoś nie przyjdzie na rezerwację, to będę pierwsza, którą mnie przesadzi. Ja tak, dobra, dobra, idź pan.
Niestety dostaliśmy takie troszkę kijowe miejsce pod ścianą. Widoczek jest, słuchajcie, tam. I tutaj...
Znaczy, nie, ale nie chodzi nawet o to.
No tak, że o widoczek nie chodzi, nie?
W ogóle nie ma klimatu to miejsce.
No, bo tutaj tak jak wczoraj na przykład gra jakaś muzyczka, co mówiliśmy, że nie nagramy, to tutaj kompletnie nic nie gra, nie? Wszystko jest takie jakieś surowe.
I trochę to wygląda jak taka przemysłówka, że tak nawet jakoś nie mają podejścia do tego klienta, nie?
Też kelnerzy też są tacy...
Tacy są, no,
Wczoraj byli super na przykład w tamtej tej rodzinie.
tak. Tak, i zapytałam się najpierw pani, czy nie ma jakiegoś possibility, żeby był stolik z widokiem. No to ona taka, I don't know, może tamten facet wie, a ja tak, dobra, no to idę do faceta się zapytać, może on wie.
No także tak. Na razie wiecie. Mówię, że muszą na głowie stanąć z tym daniem, żebym zmieniła zdanie. Czy ja mogę coś powiedzieć? Ja nie narzekam na co dzień. A teraz będzie oczywiście na pewno ktoś napisze komentarz, że o, jej nic nie pasuje. Ja na co dzień nie narzekam. Dziękuję.
To prawda. I szczerze powiedziawszy, ja wybierałem oba dania, bo Ola była w szale i nie dała rady się skupić.
Ja tu się kłóciłam po włosku o miejsce. <laughs>
Więc wybraliśmy jeden plater grillowanych owoców morza i na drugie wzięliśmy to jakiś specjał, czyli carbonarę z owocami morza.
No, dobrze, że Iwan był czujny, bo pachnie i wygląda pięknie. I mam kolejny napływ fali gorąca, <laughs> więc zaraz idę się kłócić znowu. I cały czas nawiązuję kontakt wzrokowy z panem, który mi obiecał miejsce na wietrzyku, więc... Ale już. Wino dobre, jedzenie ładne. Damy szansę tej restauracji.
Damy radę, co?
No i restauracja nas załatwiła.
No, niestety, Ola tak na nią psioczyła, że chyba podłożyli nam jakiegoś gorącego kartofla.
<clears throat> A w zasadzie... Ale to mi powinni podłożyć, bo ja psioczyłam i byłam niezadowolona, a ucierpiał Iwan.
No, słuchajcie, ostatni dzień i przedostatni poszedł nie po naszej myśli i mieliśmy normalnie srak.
Problem żołądkowy.
<laughs> Problemy żołądkowe, tak, dokładnie.
U mnie się obeszło tylko na biegunce, ale tutaj główny poszkodowany.
No, ważyłem się po przyjeździe i normalnie minus 2,5 kilo, <laughs> to jakieś.
Mogłabym się wymienić, jakbym była minus 2,5 kilo. Nie, no nie, żartuję.
Masakra.
Mega, mega źle było z Iwanem, bo ja wcześniej to może raz go widziałam w takim stanie. A najgorsze było to, że ostatniego dnia, w sumie, przedostatniego, no ostatniego przed wyjazdem, bo ten następny to już był taki wyjazdowy.
Mhm.
Było wszystko zamknięte, wszystkie sklepy, restauracje, apteka, bo był...
Alert pogodowy, pomarańczowy, burzowy. Więc tam jak jest coś takiego, to zamykają po prostu wszystko i miasteczko obumiera.
No i tylko rano zeszłam, to była przez chwilę rano była otwarta apteka, bo już po południu jak chciałam iść po coś kolejnego, no to już się nie udało mi. I jeden bar, także jedliśmy, w sumie ja jadłam, bo Iwana ja zmuszałam do jedzenia.
Nie no, ja też zjadłem, tylko że no szybko ze mnie po prostu wyskoczyło to cornetto.
Tak. Cornetto puste i pił Iwan Coca-Colę. Mi tam już potem było dobrze, także...
Nie no, dzień miałem, słuchajcie, mieliśmy w sumie z głowy, bo cały czas w łóżku do tego stopnia, że na następny dzień tak nas bolały kręgosłupy od tego leżenia, że coś strasznego.
Co, ja sobie przynajmniej książeczkę przeczytałam, a Iwan sobie odespał. Tak czasami mówi, że
No zawsze czasy chyba. <laughs>
mu się marzy taki dzień, żeby cały dzień na kanapie leżeć i spać, no to...
No tylko szkoda, że w takim po prostu, w takim stylu.
No ale co się, jak było,
Tak. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma.
się lubi, co się ma. No, dokładnie. Także no jakby szukajmy pozytywnych <laughs> aspektów tej sytuacji, no zdarzyło się, trudno.
To ciężko było lubić.
Ale ogólnie wyjazd super, mega, tak.
No, ale na mega plus. Mhm. Odpoczęliśmy, spaliliśmy się, jesteśmy w miarę opaleni.
Tak, dokładnie.
Pojedliśmy pyszne rzeczy, więc naprawdę.
Odpoczęliśmy trochę od io, io, wum, wum. Stęskniliśmy się, więc ze zdwojoną siłą wróciliśmy do bobasów. Już czytałam nawet jakiś bardzo miły komentarz, że dopiero co urodziłam, już zostawiłam moje dziecko.
Tak, tak.
Zaskoczę tą osobę, to dziecko żyje.
No i ma się dobrze, i ma się dobrze.
<laughs> Nic mu się nie stało, ma się dobrze. Obawiam się, że miało lepiej u babci niż u nas w domu, <laughs> więc wszyscy szczęśliwi.
No.
Nazar mam...
Oboje mieli lepiej, bo...
No właśnie chciałam powiedzieć, że Nazar mam wrażenie, że nie do końca chciał wracać do domu od babci, ale wrócił.
No. No, dlatego dziękujemy wam za tego wyjazdowego vloga i widzimy się już w kolejnym, chyba bardziej domowym wydaniu.
Tak, że ja nawet mam plany na niego. Musimy zrobić porządki.
<laughs>
I nazwijmy go jesienne porządki, bo już jest tak zimno w Krakowie, żebym się zapakowała i już 2 dni z rzędu szukałam kolejnych wakacji do ciepła, bo normalnie przypomniało mi się to okropne uczucie, jak wieczorem chcecie iść się wykąpać i po prostu musicie się rozebrać, a w łazience jest tak strasznie zimno.
Uuu. Jest przyjemnie niż zimno. Nie, nie, nie. Nic, nic z tych rzeczy.
Tak.
Dobra, nie przedłużajmy, więc pa pa.
Już bym pizzę zjadła.